Pod nieobecność państwa. Luz María Sánchez. Fragment wprowadzenia kuratora wystawy profesora Ryszarda Waldemara Kluszczyńskiego. Indywidualna retrospektywna wystawa Luz Maríi Sánchez Pod nieobecność państwa, prace z lat dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dwudziestego czwartego, dotyczy tego, jak jednostki radzą sobie z życiem w państwie, które ich zawiodło. W prezentowanych na wystawie pracach Sánchez porusza kwestie społeczne związane z walczącym o przetrwanie meksykańskim społeczeństwem, takie jak migracja na północ, zbrodnie przeciw ludzkości, włączając w to wymuszone zniknięcia, kwestie władzy i niszczenia demokracji. Te ostatnie problemy artystka w szczególności podejmuje w najnowszej pracy, kompleksowej instalacji Power Room, która ma premierę w Galerii Miejskiej Arsenał. Jednocześnie Sánchez rozwija swój prywatny, indywidualny dyskurs, dyskretnie opowiadając własną historię, która przeplata się z historią współczesnego Meksyku. Wszystko to sprawia, że jej dyskurs jest nie tylko lokalny, ale i uniwersalny. Sánchez rozwija koncepcję dzieła sztuki jako archiwum pamięci. Stosując strategię zaangażowania, skupia się na przemocy i formach, za pomocą których jest ona naturalizowana i instytucjonalizowana. Jej wielopostaciowe, transdyscyplinarne prace przedstawiają krajobraz po katastrofie, wyrażając poczucie beznadziei i straty. Jednocześnie jednak jej sztuka równolegle inicjuje działania opozycyjne i proponuje taktyki oporu. Wystawa obejmuje trzy poziomy przebudowanej, odnowionej Galerii Miejskiej Arsenał, która znajduje się w centralnej części Starego Rynku w Poznaniu. Wchodzimy do niej głównym wejściem od strony pasażu między Wielkopolskim Muzeum Wojskowym a Galerią Arsenał. Po wejściu po lewej stronie recepcja. Po około czterech metrach skręcamy w lewo pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Tu znajduje się poziom zero wystawy. W przestrzeni, w której znajduje się recepcja, znajdują się także schody i winda, którymi przemieścimy się w dół na poziom minus jeden i w górę na poziom plus jeden. Na półpiętrach, na schodach prowadzących w górę i w dół, sitodruki Luz Marii Sánchez sygnowane przez artystkę.